Cześć, słuchajcie, szybka akcja. Taki zestaw otwornic to jest firma Bihui, model DBD MS10, ten najbardziej rozbudowany. Cena katalogowa 1179 zł, Allegro plus minus 1100, jak widziałem, u nas jest 899. Zamówienia przez sklep albo przez numer telefonu, który się teraz tutaj wyświetla. W zestawie macie otwornicę 68, 55, 45, 40, 35, 25. Do tego dwa frezy. Jeden jest 20 prosty i do tego stożkowy ten większy. Tarcza w zestawie i wosk. 899 zł, zamówienia telefoniczne, ewentualnie przez sklep. Pomijamy pośredników typu Allegro. Nie mamy dużo tych zestawów, także kto pierwszy, ten lepszy. Już niebawem wejdą do oferty tarcze diamentowe listkowe, jedne z firmy Bihui, drugie firmy Motiv. Różnice widać, no jedne są tańsze, drugie są droższe. Dlaczego? No to chyba można się domyślić. To tyle. Dzięki, hej.